Świeckiej ceremonii pogrzebowej. Aneta Dobroch, mistrzyni świeckiej ceremonii pogrzebowej. Od razu pytanie, czym ceremonie przeprowadzane przez panią, czy pod pani nadzorem różnią się od tych takich, do których jesteśmy chyba przyzwyczajeni z księdzem?
Przede wszystkim lokalizacją. Chodzi o miejsce, w którym się one odbywają. Ceremonie katolickie odbywają się zazwyczaj w kościele. Natomiast jeśli chodzi o ceremonię świecką, odbywa się ona w kaplicy, w sali pożegnań bądź stricte na cmentarzu.
Ale tych różnic jest więcej, jak rozumiem.
Jeśli chodzi...
Chociażby patrzę na pani czerwone szpilki, czerwony strój, to pani strój, to pani znak rozpoznawczy.
Ale oczywiście, że tak.
To nie jest jakieś złamanie tabu, bo jak wiemy, jak na, na, na pogrzeb się wybieramy, to szukamy ciemnych rzeczy, szarych, granatowych, ewentualnie jakiejś bieli.
Przede wszystkim ten temat tabu przełamałam siedem lat temu, bo siedem lat jestem już w tej branży, pracuję w tej branży, dokładnie jedenastego listopada mija siedem lat od momentu, w którym pierwszy, poprowadziłam pierwszy pogrzeb. Prowadziłam go w czarnych szpilkach, ale niedługo potem stwierdziłam, że wprowadzę jakiś znak charakterystyczny dla mojej osoby, coś, co będzie mnie wyróżniało. Stwierdziłam, że będą to czerwone, gustowne szpilki. Papież również chodził w czerwonych butach, prawda? Więc czerwone buty. Jeśli chodzi o, o tę różnicę, nie wiem, wróci, mogę wrócić do różnic, tak, powiem, które nas jak gdyby, o, które odróżniają pogrzeb świecki od pogrzebu katolickiego.
Jasne, oczywiście.
To przede wszystkim spersonalizowana uroczystość.
A co to znaczy?
Jest to laudacja, którą przygotowujemy stricte pod kątem życiorysu osoby zmarłej, jej upodobań, tego, co lubiła, tego, czym się życiu, w życiu zajmowała. Jeśli chodzi o pogrzeb katolicki, tych elementów nie ma, ale w pogrzebach katolickich również jest możliwość, w której, że uczestniczę w takim pogrzebie na prośbę rodziny i wypełniam tę część uroczystości biografią zmarłego. Przeważnie jest to na cmentarzu. Jeśli chodzi o pogrzeb świecki, to wypełniam go również modlitwą.
Ja rozumiem, że te czerwone szpilki i ten strój nie jest y, pani warunkiem, pani się dostosowuje, jeżeli ktoś chciałby na przykład w innych kolorach, to, to też, tak?
Ale oczywiście, że tak. Są też e, sytuacje, w których rodziny życzą sobie togę.
Ostatnio w todze byłam bodajże rok temu.
Mhm.
Zazwyczaj występuję w garniturach, jeśli chodzi o obuwie. Dwa bądź najwyżej trzy razy występowałam w czarnych butach na życzenie rodziny.
Mówiła Pani przed chwilą o pogrzebie i księdzu, który jest. Rozumiem, że Pani zdarza się współpracować w czasie jednego pogrzebu z księdzem. Przeczytałem taką, taką z jednym z wywiadów z Panią. W Białymstoku podczas pogrzebu prowadzonego wspólnie z księdzem puszczaliśmy w niebo balony i wysłuchaliśmy wspólnie My Way Franka Sinatry.
Oczywiście, że tak. To zależy od przychylności księży.
Są raz na ogół przychylni, czy to różnie bywa?
Na ogół są przychylni księża, zresztą ja deklaruję się jako osoba wierząca, nigdy nie, nie zaprzeczałam swojej wierze i dla mnie nie jest problemem uczestniczyć w liturgii, którą znam i to zależy też od tego, ja, w jaki sposób ksiądz to widzi, widzi współpracę. Mogę czytać czytanie, mogę czytać modlitwę powszechną i na koniec tą część poświęconą osobie zmarłej. Może to być również na cmentarzu, jeśli chodzi o, o, o tą część główną, bo to też zależy od tego, ile czasu mamy w sali bądź w kaplicy. W dużych miastach są to sale pożegnań. I jeśli chodzi o katolickie, to są też e, takie kaplice właśnie w stylu sali pożegnań, tylko katolickiej. I tam przeważnie mamy pół godziny, więc jest to czas ograniczony i w związku z tym przeważnie tę część związaną z biografią czytam przy grobie.
W dwa tysiące dwudziestym roku Pani mówiła, że w osiemdziesięciu procentach przy grobie na życzenie z bliskich zmarłego wprowadzany jest element modlitwy Ojcze Nasz albo wieczny odpoczynek. To się zmienia? Jest mniej niż osiemdziesiąt procent tego typu pogrzebów i czy ten element religijny jest, czy, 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 czy raczej nie?
Ten element religijny zawsze proponuję rodzinie, bez względu na rodzaj i powagę uroczystości, na, bez względu na jej charakter. To się nie zmienia. Wręcz przeciwnie. Śmiem twierdzić, że to jest jakieś dziewięćdziesiąt procent uroczystości, w których odmawiamy krótką modlitwę na życzenie rodziny, bo zawsze podkreślam, że uczestnicy uroczystości w większości po raz pierwszy uczestniczą w takim, w takiej ceremonii i to jest bardzo dobrze postrzegane i zapamiętane. Zależy to też od tego, ja widzę w uczestnikach, czy, czy, czy odmawiają tę pierwszą część, czy przeważnie Ojcze Nasz głośno. Wtedy jest jeszcze Zdrowaś Mario i na koniec wieczny odpoczynek.
Mam takie pytanie i sformułuję je, mam nadzieję, bez problemu. Czy jest możliwy wesoły pogrzeb?
Ale oczywiście, że tak. Bardzo często mam takie prośby, takie zlecenia i odbierając telefon, po kilku zdaniach e, słyszę prośbę, że Pani Aneto, tylko bardzo prosimy, aby ten pogrzeb nie był smutny, aby Pani nie była na czarno. Prosi, prowadziłam taki pogrzeb niedawno w Toruniu. To był pogrzeb, który miał być eventem. Od początku do końca. To był pogrzeb na...
Imprezą?
Tak.
Na życzenie e, zmarłej, która tak naprawdę odeszła z dnia na dzień i to nie były przyczyny samobójcze. To była śmierć e, z przyczyn naturalnych, to po prostu była sepsa. E, I córka zmarłej była osobą wspaniałą, żywiołową, trzydzieści kilka lat miała Majeczka i nie życzyłaby sobie, aby na jej uroczystości, na jej evencie, na jej imprezie był smutek, był patos i jakaś taka sztampa. Dlatego też e, szacunek wielki dla mamy, która od początku do końca zachowywała naprawdę zimną krew, była pogodną, radosną osobą, pewnie serce jej do tej pory, bo wiem, bo mam kontakt, pęka, natomiast to był event, to była impreza z prosecco, tak, z muzyką, z prosecco, z balonami, z pieskami, bo Majeczka kochała pieski, pieski odprowadzały Majeczkę, Majeczka była też mm, pochowana, jej prochy spoczęły w urnie, właśnie w czerwonym buciku, urnie, którą ja produkuję.
Z muzyką. A